Witam Państwa we wtorek piątego kwietnia. Dzisiaj taki globalny wzrost aktywności podaży. Już rano mogliśmy dostrzec kolejną niepokojącą falę spadków, jaka przetoczyła się w Azji, głównie w Japonii. Reakcja Eurolandu dzisiaj zdecydowanie wyrazistsza i w efekcie WIG dwadzieścia zbliża się do eksponowanej przeze mnie strefy wsparcia tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści. Punkt zwrotny wypadł w znanym nam już korytarzu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące cztery, a tym ważnym filtrem dla wymienionego bazowego oporu, przypomnę, skonstruowanego na bazie dwóch kluczowych zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem, jest stosunkowo wąski korytarz dwa tysiące siedemnaście dwadzieścia trzy wytyczony na bazie projekcji prospadkowego symetrycznego układu X, A, B, C i D. Dość istotny moment na WIG-u dwadzieścia, bowiem jeśli bykom nie uda się wybronić strefy tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści, a na razie trzeba to obiektywnie przyznać, te działania obronne, właściwie nie ma żadnych działań obronnych podejmowanych przez popyt. Od kilku godzin konsolidujemy się w niezwykle wąskim przedziale zmienności właśnie w rejonie trzydzieści czterdzieści, więc gdy, jeśli podaż zdoła doprowadzić do przeła-, wyłamania, pojawi się <clears throat> dość niepokojący sygnał w ujęciu krótkoterminowym, zapowiadający jednak możliwość wykrystalizowania się kolejnej podfali spadkowej w ramach no, tego tutaj <clears throat> kształtującego się, kształtującej się korekty technicznej. W takim przypadku należałoby zwrócić uwagę na węzeł tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć. W sensie konstrukcyjnym bardzo podobny zakres cenowy do obszaru tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące cztery, bowiem również składa się z dwóch zniesień trzydzieści osiem i dwa całej hossy i sześćdziesiąt jeden i osiem, jeśli za punkt zaczepienia wzięlibyśmy ten dołek pokazywany w tej chwili. Wąski korytarz cenowy, dwa zniesienia trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem i tym samym stosunkowo istotne wsparcie tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć. Kontrakty, naruszenie węzła siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa, wczorajsza nieudana próba powrotu ponad górne ograniczenie tego przedziału, kiepskie obroty na rynku kasowym, to wszystko stwa-, stwa-, spra-, sprawiało raczej negatywne wrażenie, choć w relacji do rynków bazowych zachowywaliśmy się zdecydowanie lepiej. Natomiast no, dzisiaj już poddajemy się tej ogólnej presji. Efekt to test strefy tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery czterdzieści dziewięć, to pierwsza zapora popytowa wytyczona na bazie zniesienia czternaście i sześć całego ruchu wzrostowego, więc no może trudno zali-, zaliczać to wsparcie do niezwykle ważnych przedziałów cenowych, no niemniej jednak jego przełamanie świadczyłoby o możliwości wykrystalizowania się kolejnej podfali spadkowej i tak jak sugerowałem w poprzednich opracowaniach, należałoby wówczas zwrócić uwagę na strefę tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset siedemnaście.
Indeks DAX, wyłamanie poniżej tego dolnego obszaru konsolidacji. Tu ważną rolę odgrywała strefa dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści trzy, dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt, a dzisiaj z kolei ważną rolę spełnia na wykresie lokalna zapora popytowa dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt, dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem. Silnym oporem w tej chwili pozostaje wymieniony przed momentem obszar cenowy, czyli czterdzieści trzy osiemdziesiąt, natomiast negacja testowanej, przetestowanej w niewielkim stopniu naruszonej dzisiaj zapory dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem to możliwość kontynuacji ruchu z mo-, i z opcją testu węzła dziewięć tysięcy dwieście dziesięć, dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. I S and P z wczorajszym wzrostem, niewielkim wzrostem aktywności podaży w tym dość charakterystycznym przedziale cenowym wytyczonym na bazie siedemdziesiąt osiem i sześć całego ruchu spadkowego i osiemdziesiąt osiem i sześć, jeśli za punkt odniesienia wzięlibyśmy tutaj to maksimum pokazywane w tej chwili maksimum cenowe. Dwie linie, górna linia kanału, median line, jak już wiemy, to tworzy dość, ym, taki wyrazisty, znamienny opór techniczny, ale póki co reakcja podaży jest bardzo słaba. O pierwszym niepokojącym sygnale moglibyśmy mówić dopiero w momencie przełamania strefy dwa tysiące trzynaście dwa tysiące osiemnaście. Dziękuję bardzo.